dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym umiera ostatni z dynastii Rurykowiczów, syn Iwana Groźnego, Fiodor. Na krótko władzę w Rosji przejmuje pokrętny bojarzyn Borys Godunow. I w tej sytuacji, skoro wymarła dynastia, pojawia się w polskich kręgach politycznych. Przede wszystkim jest to inicjatywa kanclerza Sapiehy, żeby połączyć unią dynastyczną Polskę z Rosją, podobnie jak to było sto sześćdziesiąt lat wcześniej z Litwą, prawda? I tam ten mariaż wyszedł obydwu narodom na zdrowie i, i sądzono, że uda się tu do, doprowadzić do analogicznej unii i w ten sposób może i zabezpieczyć Polskę przynajmniej od, przynajmniej od wschodu. Tak. Chcę powiedzieć, że nie tylko, nie tylko możnowładcy, szczególnie kresowi, byli zwolennikami tego rozwiązania, bo poparcie miał aż u osoby numer dwa w państwie, czyli u kanclerza i hetmana wielkiego, u Jana Zamoyskiego. I on także uważał, że należy to poprzeć. Prowadzono też, próbowano też pertraktacji z Rosją, ale z Rosją, jak to zwykle, pertraktacje się ciągną i kończą niczym. Ale okazja czyni złodzieja. W sytuacji, gdy w Rosji było bezkrólewie, gdy Polska była w miarę silna, pojawił się w Polsce człowiek, który podał się za Dymitra, za najmłodszego synu który, Iwana Groźnego, który zginął w niewyjaśnionych okolicznościach. Pojawił się, już uprzedzę, oczywiście jako uzurpator. Oczywiście uzurpator znalazł też poparcie u, szczególnie u, u możnowładców y, kresowych, ale nie tylko, prawda? Y, dołączyli do niego Lisowczycy, et cetera, et cetera. Z tą armią pierwszy Łżedymitr w tysiąc sześćset piątym roku, przepraszam, ruszył na Rosję, stoczył bitwę z Borysem Godunowem, przegrał tą bitwę, ale u, nastąpił tutaj ukłon, ukłon losu. Mianowicie Borys Godunow dwa miesiące potem zmarł, a syna jego, Fiodora, oczywiście zadusili. W tej sytuacji wojska rządowe, czyli wojska carskie, przeszły, przechodziły pod, pod skrzydła, że tak powiem, Łżedymitra, uzurpatora i, i otrzymał on, uzyskał on władzę. Został pierwszym carem w historii zapisanym jako Dymitr pierwszy Samozwaniec. Władza jego bardzo krótko trwała. W dwa tysiące szóstym roku bracia Szujscy zorganizowali rebelię przeciwko niemu. No i stracił nie, nie tylko tron, ale za chwilę, kilka dni potem także i życie. Tak zakończyła się kariera pierwszego Łżedymitra. Zapanowali zatem Szujscy, a więc carem został Wasyl Szujski. Władza ta była cienka, cienka po prostu, nie radziła sobie. Kiedy w dwa tysiące siódmym roku wybuchło powstanie chłopskie, bardzo poważne, władza schowała się. Można powiedzieć, że okres smuty trwał. W takiej sytuacji, jak powiedziałem, okazję czynią złodzieje. Pojawił się drugi Łżedymitr i ci sami niemal magnaci, niemal to samo otoczenie wsparło go, udzieliło pomocy i ruszył na Moskwę. Wytworzyła się więc sytuacja patowa. Ani Szujscy nie mogli pokonać Łżedymitra drugiego, ani Łżedymitr do Moskwy wejść nie mógł. Nie mógł. Rozbił więc obóz pod Kłuszynem. Właśnie, rozbił obóz pod Kłuszynem. Oto nieoczekiwanie król Polski próbował odkryć w sobie talent wodza i ruszył, i ruszył na Smoleńsk, żeby go odbić, bo od dziewięćdziesięciu siedmiu lat od Zygmunta Starego był on w rękach moskiewskich. Zebrał trzydziestotysięczną mniej więcej armię, ruszył na Smoleńsk. Co robią Szujscy? Ano, jak powiedziałem, władza ich była dość iluzoryczna. Najpierw rozpoczynają sprytną grę. Wysyłają patriarchę Hermogenesa na y, rozmowy i zarazem z propozycją przekazania tronu Rosji królewiczowi Władysławowi czwartemu, który miał wówczas lat piętnaście, przy założeniu oczywiście, że przyjmie prawosławie. No, pertraktacje trwały, ale jak to rosyjscy wodzowie wolą ubezpieczyć, zabezpieczyć wszelkie umowy siłą militarną. Zatem zebrali trzydziestopięciotysięczną armię, której głównym ich pomocnikiem, ich aliantem byli Szwedzi, wiadomo od wielu lat już w konflikcie z Polską. I ta, ta armia ruszyła na odsiecz smoleńską. I wówczas Król, Wład- król Zygmunt trzeci Waza, który oblegał Smoleńsk, wysłał drobny korpusik, powtarzam, niewielki korpusik, siedem tysięcy ludzi tylko, pod wodzą tego właśnie pana, hetmana wielkiego. Trudno nam zrozumieć, że siedmiotysięczny korpus rozbił trzydziestopięciotysięczną armię. Ba, że piętnaście tysięcy żołnierzy tak zwanych sprzymierzonych legło pokotem na polu walki. Ale tak było. I po pięciu godzinach czwartego lipca tysiąc sześćset dziesiątego roku Moskwa znalazła się w rękach hetmana Sobieskiego. Przepraszam, Żółkiewskiego. Przepraszam. Oczywiście hetmana Żółkiewskiego. Yy, jednakże hetman miał takie, jak powiadam, usposobienie pokojowe, ponad tak, taką naturę, ale ponadto był szczerym, szczerym zwolennikiem prawdziwej Unii. Dlatego rozpoczął pertraktację z bojarami. Pertraktacje trwały od piątego do dwudziestego ósmego sierpnia i zakończyły się, zakończyły się podpisaniem, zaprzysiężeniem umowy, że oto Władysław czwarty, ten młodzieniec prawej, będzie królem, przepraszam, będzie carem Rosji, ale przyjmie, przyjmie yy, prawosławie i Polska nie będzie dążyła do jakichkolwiek kwestii terytorialnych kosztem Rosji. Taką umowę zawarto. I, i to był ten wielki dzień chwały. Sytuacja zatem była na, następująca. Yy, przepraszam, niespełna, po niespełna dwóch latach oblężenia, yy, oblężenie yy, Smoleńska kończy się naszym sukcesem. Przejmujemy Smoleńsk, przechodzi na rzecz Polski. I w tymże, w tymże roku właśnie hetman Żółkiewski, najpierw poprzez Smoleńsk, ale to już jest detal, przyprowadza braci Szujskich do Warszawy. I, i, i właśnie w październiku tysiąc sześćset jedenastego roku odbył się ten słynny y, hołd ruski. Ale ja bym chciał, żeby już teraz, po pierwsze, że troszeczkę mi śliny zabrakło, a po drugie, że ja bym chciał, żeby główny inicjator tego naszego spotkania, tej uroczystości powiedział, jak sam hołd ruski wyglądał. Dokładnie technicznie. Panie Jurku, proszę.
Ale niech pan trzyma mikrofon, bo ja muszę to trzymać.
Tylko tak.
No, nie może. Proszę przejść bardziej na prawo.
Proszę Państwa, pan prezes wygłosił wręcz akademicki wykład. Wobec tego ja muszę skrócić swoją tą. Przytoczę tylko słowa Władimira Putina, że jesteśmy narodem zwycięzców, mamy to zapisane w genach. Czyżby największego upokorzenia militarno-politycznego w swoich dziejach Rosjanie doznali od Polaków? Właśnie wtedy, jedyny raz w historii, ponad czterysta lat temu przywódca rosyjski został pojmany i przewieziony do Warszawy, gdzie korzył się przed polskim, polskim Sejmem. Jak opisywał to Julian Ursyn Niemcewicz. Z głośnymi okrzykami przyjęty Zygmunt od Senatu i ludu, lecz powiększył nierównie radość publiczny wjazd triumfalny hetmana Żółkiewskiego. Jak niegdyś wodzowie rzymscy wiódł Żółkiewski w trumnie pojmanych carów. Wszyscy pułkownicy i rotmistrze na bogato przybranych koniach postępowali przodem, za nimi szło do sześćdziesięciu karet. W ostatniej sam Żółkiewski, bogatszym nad inne powozie otwartym, przez sześć białych koni tureckich ciągniętym. Z nim strącony car, car Szujski, dwóch braci swoich mający po bokach. Kapitan od gwardii na przodzie. Cisnął się lud zewsząd dla widzenia świetnych jeńców. Car, car patrzących smutnie, lecz uprzejmie pozdrawiał. Sechin, rządca smoleńska, patriarcha i przedniejsi w osobnych więzieni kolebkach, piechota i kozacy hetmańscy cały zamykali poczet. Gdy wszyscy na dziedzińcu zamkowym stanęli, już król Zygmunt na tronie, dostojni ojcowie w krzesłach swoich siedzieli, wszedł hetman do senatu, prowadząc za rękę cara, mając braci jego za sobą. Wasyl czwarty ukorzył się przed majestatem Rzeczpospolitej i złożył przysięgę, że Rosja nigdy nie zaatakuje Polski. Król podał klęczącemu przed nim carowi rękę do pocałowania. Wielcy kniaziowie, Dymitr, dowódca rosyjskiej armii oraz Iwan, następca tronu, bili twarzą o zamkową posadzkę. W trakcie ceremonii na podłodze przed zwycięskim hetmanem, królem i obecnymi dostojnikami Rzeczpospolitej leżały zdobyte na Kremlu rosyjskie sztandary, w tym carski z czarnym dwugłowym orłem. I proszę Państwa, wiadomo, dla Rosji była to, to bardzo traumatyczna e, historia i, i kiedy tylko zaistniały mo, mo, możliwości, kiedy zmieniły się warunki polityczne, e, Rosjanie rozpoczęli jakby rozprawę z tym. E, I w tysiąc siedemset siódmym roku zrabowano, zrabowano obrazy Tomasza Dolabelli, nadwornego malarza Zygmunta trzeciego, ilustrujące hołd.
Ciała, ciała szujskich, które były, oddał podobno Władysław czwarty Rosji. Zniknęła kaplica moskiewska zlokalizowana obok dzisiejszego pałacu Staszica, w której początkowo znajdowały się właśnie trumny z szujskimi. Trumny i tablice stopniowo znikały, aż wreszcie zburzono sam budynek. Reszty dopełniły władze P R L u po wojnie. Rosjanie pozbyli się pamiątek po wydarzeniach stanowiących tą ujmę dla ich wielkoruskiej dumy. Dzień czwartego listopada jest w Rosji hucznie obchodzony jako Dzień Jedności Narodu. W zeszłym roku patriarcha Wszechrusi Cyryl uznał, że zwycięstwo tysiąc sześćset dwunastego ma dla jedności narodu rosyjskiego takie samo znaczenie jak zjednoczenie się przeciwko faszyzmowi. Wydarzenia, które dla Polaków mogłyby i dziś stanowić wielkie moralne wsparcie, Rosjanie zakłamują i dyskontują, choćby w najwyżej budżetowym filmie rosyjskiej kinematografii rok tysiąc sześćset dwunasty. W zeszłym roku, kiedy była czterysetna rocznica próby upamiętnienia tego, spełzły na niczym. Co mamy przypominać? Fatalną politykę wobec Rosji? Kto chce, to pamięta, ale nie sądzę, żebyśmy musieli organizować państwowe obchody, powiedział profesor Tomasz Nałęcz, doradca prezydenta Rzeczpospolitej do spraw historii dziedzictwa narodowego. I, i miejsce tego hołdu nie jest w żaden sposób upamiętnione, ani w Warszawie, ani na terenie zamku, w muzeach nie ma nigdzie. Jest tylko tablica na zachodniej stronie kolumny Zygmunta, łacińskiej, z tekstem łacińskim w tłumaczeniu. Zygmunt trzeci wziął do niewoli wodzów, stolicę i ziemię moskiewskie zdobył, wojska rozgromił, odzyskał Smoleńsk. I tak to, proszę Państwa, wygląda. A my jesteśmy tymi, którzy chcemy o tym pamiętać. I, i proszę Państwa, przenieśmy się wyobraźnią do tamtego momentu, do tamtej historycznej wielkiej chwili. Wzbudźmy w sercach radość i dumę. Wznieśmy okrzyki, które wtedy na pewno rozbrzmiewały w Warszawie. W górę serca, w górę szable. Wiwat król, wiwat wszystkie stany, wiwat Polonia. Ukochana ojczyzna, najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska, nie tęczowa, nie czerwona, ale nasza biało-czerwona, niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! No cóż, na koniec, jak to jak najczęściej te nasze uroczystości kończymy, z całego serca i gardła zaśpiewajmy naszą narodową modlitwę Boże coś Polskę.
Dziękuję.
A ja tylko bardzo proszę, żeby całe dwie zwrotki, bo nasz Klub Gazety Polskiej uczył się, przygotowywał do tego, do, do tego występu. Czy można? Do pieśni! Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał blaskiem swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław Panie. Ty, któryś potem, zgnięty jej upadkiem, zbierał walczących o najświętszą sprawę i chcąc świat cały mieć jej męstwa świadkiem, wśród nieszczęść samych pomnażał jej sławę. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną,
Racz ocalić
Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyźnie wolność, racz nam wrócić, Panie. Dziękuję Wam serdecznie, dziękuję Lidze Obrony Suwerenności, która w takim ekspresowym tempie zmobilizowała się. Brawo!
Hymn, panie Adamie, na zakończenie.
Proszę. A proszę sprzedać życzenie, ile, ile zwrotek śpiewamy? Trzy? Dobrze, dobrze. Do hymnu! Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, Ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Będzie Polakami, dał na przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. I jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przed morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Dziękuję po hymnie.
Panie Adamie, specjalne podziękowania dla Lechistów. Specjalne.
Ja przepraszam pan, panów lechistów za przegapienie tej oczywiście, tej oczywistej powinności. Dziękuję wam, panowie, za uświetnienie naszego spotkania. Bez was byliby, byłoby ono naprawdę kalekie. I brawa dla Lechii, brawa dla Lechii! Tak, jest pani, to szczególne jeszcze te brawa dla pani. Dziękuję wszystkim uczestnikom.
osiemnasta trzydzieści, weź za chwilę wam będę wysyłać już raz. Będę wysyłać.
O której?